W samochodzie ładnie wyczyszczone. Żona ładnie odkurzyła, posprzątała. O, lecą jakieś pyłki z brzozy. No to już po sprzątaniu. Ha, już pyłki są, yy, więc na szybkości wkładam siedzenia. Teraz pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, bo też się nad tym zastanawiałem. Jak to jest, że tutaj nigdzie nie ma uchwytu na pasy. Ani tu, ani tu. Jedno siedzenie. Tutaj trzeba pociągnąć tą gałkę. Jedno z siedzeń ma swoje pasy. Ma swój pas. I to wiemy, że to siedzenie idzie do środka.
O, zobacz, ile tych groszków doleciało od razu.
No, z brzozy naleciało.
No pełno.
Dobra, tu się jakoś zapięło. Chyba tak to idzie. No to szło. Cyk, cyk. To siedzenie to by nie odjechało. Nie no, to przerasta moje możliwości. Może to siedzenie uda mi się jakoś lepiej tutaj ogarnąć. Ale czemu to nie chce iść? No? Tu weszło. Co tu się dzieje, że się nie chce tu zahaczyć?
Się to musi... A! Dobra. To trzeba głęboko włożyć. I teraz idź. Dobra. Tak, wiem. Dobra. Tu trzeba włożyć. Tu trzeba włożyć tak głęboko. Tutaj, tutaj trzeba włożyć. I tu trzeba przycisnąć mocno. O! I teraz idzie samo wszystko. Samo się tutaj odblokowuje. Jest. O. Do wszystkiego trzeba dojść. No i teraz będę wiedział. Jak to. Teraz trzeba włożyć to tu. Tu i wcisnąć to. O, cyk. Załapało.
To to jest brudne znowu.
Zrobione. Kupiłem do Sharana koło zapasowe, bo nie było. Tanio, za pięćdziesiąt złotych. Trochę pordzewiałe, więc je muszę wyczyścić. Bardzo galancie jest. Ale z grubsza poczyszczę. Kortaninem zasmaruję, potem pomaluję i będzie fajne kółko. Ale tego gruzu jest. Nieraz jest tak grubo takiego czegoś, że nawet szczotka sobie nie może poradzić. Wtedy trzeba będzie młoteczkiem. No ogólnie jest mocno skorodowana. <laughs> Tak sobie myślę, że jak będę tak tutaj robił, to żebym dziury nie zrobił na górze, żeby powietrze mi nie wyszło jeszcze. A, na moje potrzeby wystarczy.
Druga strona felgi jest wcale nie lepsza, nawet bym powiedział właśnie. Tak, tu mi się mówi, jeszcze gorsza jest. Ale środek zawsze jest gorszy, bo zawsze tam jest największe błoto, więc w ruch poszedł śrubokręt. I tu już nawet młotek nie pomagał. Trzeba skrobać. Wszystko odpada. Nika, uspokój się. Zostaw te kury. A tu ziemia, wszystko się poprzyklejało. Wszystko. Kupa gruzu. Kółko w miarę możliwości wyczyszczone. Z rdzy, opłukane ładnie. Nawet ładnie poszło. I teraz dmuchnę kompresorem. Wziąłem sobie pistolet do malowania. Wlałem rozcieńczalnika. Dobra, druga strona.
O, jeszcze zostało. No, teraz sobie maluję kortaninem felgę.
Pomarańczowa.
To to wyschnie?
Tak, to wyschnie. Wyschnie, zwiąże się z rdzą i będzie jednym ciałem z tą rdzą. O, zaraz się wyleje coś. Mika, uspokój się. O, zaraz będzie katastrofa.
Postaw na zewnątrz.
To nie chcę, żeby mi na oponę kapało. Kurczę, będzie felga zrobiona jak na sprzedanie.
Ale śmierdzi.
No, specyficzny ma to. Spe- specyficzną woń ma kortanin.
Ja nie czuję.
Ale masz katar?
Nie.
No, jeszcze do ciebie nie doleciał ten zapaszek.
To mnie w ogóle nie leci.
Omija cię. No i tak trzeba całą felgę sobie wysmarować kortaninem. I to, to koło zapasowe mi się zostawię. Tutaj będziesz bez koła zapasowego jechała. Myślę, że się nic nie wydarzy. Zresztą tak jeszcze nie mamy oryginalnego lewarka. Felga, felga powinna się taka czarna zrobić. No, teraz druga strona.
Wujo Mariusz to mój chrzestny.
No to dobrze.
A ty jesteś moja chrzestna.
No tak.
Naładowałem scenikowi akumulator. Teraz go przykręcę po to, żeby dostać się do bagażnika. Muszę z bagażnika wyjąć jedną rzecz. Może bardziej tu z tej strony.
No. Klepocze ta klapka. Osłona. Dobra. Nawet się nie chce gówno zamknąć. Zaraz mi palca przytrzaśnie. <clears throat> Osłonę na hak już zabrałem. Do szarana. O. A czemu nie działasz? Co się stało? Nie, no to działa. O. Gówno ożyło. Dobra, co mi będzie potrzebne? Mm, lewarek mi nie będzie potrzebny. To też nie będzie mi potrzebne. I w sumie koło też nie będzie mi potrzebne. Potrzebne mi będzie ten fartuch do szarana. Do koła zapasowego. Tam jest taki sam rozmiar. No ty kurwy. Co jest to, no? No, pokrowiec jest fajny, oryginalny. Przyda się do innego samochodu. Kółko ładnie wyschło. Dwa dni było i ładnie doschło. Taka gruba warstwa się zrobiła. <clears throat> Czy to dobrze widać, ale słabo będzie widać, ale jest taka warstwa fajna. Więc mam teraz spray w puszce. Nie chce mi się pistoletu odpalać. Także rozmieszam, pomieszam.
Max dwieście dziesięć na godzinę to koło. O. Raz tylko w życiu tyle jechałem B M-ką. trzydzieści dziewięć. Dobra, malujemy. Jakiś kurde brokat? Metalik. Heh. A to śmierdzi. Dobra. Tu jeszcze troszkę. Tu gdzie piasta. Hmm, hmm, hmm. Jak to koło odkręcić? O, to jako przekręcimy. <clears throat> Jeszcze. Dobra. Gdzieś niedomalowane. A, od środka to i tak nie widać. W sumie to nawet nie widać, gdzie było malowane, a gdzie nie. I ten kortanin jest ciemny. No. Wszędzie? E, może nawet. Może być. Tu się ładnie domalowało. Teraz druga strona. Na szybkości. Jak wyschnie, to jeszcze się dzisiaj włoży do szarana.
Ha. No i co, zrobione. Koło pomalowane na szybkości. Można puszkę zamknąć. Nie schnie. Teraz, zanim bym kompresor wyciągnął, farbę wlał. No tutaj nawet prawie że nic nie poszło. Kółeczko zrobione.